Dziś odcinek katowicki. Czego on będzie dotyczyć?
Najtrudniej jest przygotować odcinki ze Śląska, dlatego że dużo wiemy o naszym regionie, dużo chcielibyśmy pokazać, ale trzeba dokonać selekcji. A w przypadku Katowic trzeba dokonać selekcji naprawdę, ponieważ miasto jest obszerne, jest tematem, myślę, na kilka odcinków. Ale postanowiliśmy, że pokażemy to, co w Katowicach jest nowe, świeże, niekoniecznie jeszcze odkryte i znane i porównamy takie Katowice sprzed 15 lat i Katowice współczesne, również dla mieszkańca, nie tylko dla turysty. Powstało mnóstwo świeżych rzeczy, jak Centrum Solidarności na Brynowie, jak szlak moderny właśnie, jak szlak murali katowickich, jak dużo budynków poprzemysłowych zrewitalizowanych i tak dalej, i tak dalej. Teraz się przebąkuje o kosmicznych Katowicach, więc no, tych nowych oblicz tego miasta, zobaczymy ile zwierzowców, można naliczyć naprawdę na palcach dwóch dłoni.
Katowicka moderna pojawi się w najnowszym odcinku Wędrownych Motyli. Czy to temat na jeden odcinek, czy można by opowiadać w nieskończoność?
To bardziej ta druga wersja. O katowickiej modernie można by opowiadać w nieskończoność, bo to nadal jest gigantyczne pole, które można odkrywać, odkrywać i nie odkryć wszystkiego, więc tych kilka minut u motyli to będzie zdecydowanie za mało, no ale od czegoś trzeba zacząć. To jest bardzo dobra architektura, to jest architektura, której właściwie nie ma w Polsce, a przynajmniej w takim natężeniu, jak mamy w Katowicach. I chociażby z tego powodu chwalimy się tą moderną w Katowicach, no i po prostu chcemy ją pokazywać wszystkim.
Niebawem ruszacie już w swoją trzecią podróż po Polsce. Jakie zakątki tym razem odwiedzicie?
No rzeczywiście już niebawem ruszamy. Trzecia nasza podróż, tym razem na drugi skos, że tak powiem. Powiem, że będziemy startować z Bogatyni na Suwałki. A co będzie po drodze, co będzie na trasie, to już jest nasza tajemnica, o której będziecie się dowiadywać po kolei, bo będą powstawać z tego materiały. Zawsze Polska była dla nas ważna i ten jakiś procent przynajmniej podróży zwykle odbywał się także po Polsce. Teraz jest to bardziej intensywne. No i zawsze się tym zachwycamy, a lato Początek lata, koniec wiosny w Polsce jest chyba najpiękniejszy.
Jeden dzień na zwiedzenie Katowic wystarczy?
Jeden dzień może wystarczyć na zwiedzanie Katowic, jeśli to jest dzień długi, czyli czerwcowy i zaczniemy go o świcie i skończymy o zmroku, ale my zawsze zachęcamy, żeby do Katowic przyjechać na weekend. Piątek, sobota, niedziela, bo to miasto wraz z przyległościami, ale nawet same Katowice zdecydowanie są w stanie zapełnić nasz czas weekendowo, czy jeśli chcemy dobrze zjeść, czy interesujemy się architekturą, czy chcemy wypocząć gdzieś wśród zieleni miejskiej.